Drogie koleżanki i drodzy koledzy, chciałbym dziś przedstawić strategiczny dokument dla Polskiego Związku Łowieckiego, który nosi nazwę Strategia zrównoważonego łowiectwa w Polsce do roku 2030 z perspektywą do roku 2035. Chciałbym omówić założenia, które przyjęto podczas opracowywania tego dokumentu. Zaprezentuję również główne wyzwania i wynikające z nich zadania dla nas, myśliwych, oraz dla organów PZŁ szczebla okręgowego i krajowego. Dokument jest rezultatem wielomiesięcznej pracy nad jego treścią, a tak naprawdę wielu lat pracy całego zespołu osób związanych z łowiectwem, leśnictwem i całą dziedziną nauk rolniczych. Strategia jest podsumowaniem ożywionych dyskusji w środowisku myśliwych na temat łowiectwa. Sama dyskusja niestety nie może wyznaczyć kierunków rozwoju, dlatego należało ją skonkretyzować w postaci naszego dokumentu. Strategia jest nowym otwarciem dla naszego zrzeszenia, daje możliwość zdiagnozowania, w którym miejscu obecnie jesteśmy i do którego miejsca dążymy, jaka jest nasza wizja i jaką misję wypełniamy. Zespół, który opracował strategię, pracował w składzie profesor Dariusz Gwiazdowicz, dr Mikołaj Jakubowski i moja skromna osoba. W toku prac opieraliśmy się na konsultacjach z najwybitniejszymi autorytetami w zakresie łowiectwa i nauk przyrodniczych. Powstał dość obszerny, ale myślę, że ciekawy dokument wyznaczający konkretne zadania, których realizacja spowoduje jakościowe zmiany w naszym zrzeszeniu, wzmacniając jego pozycję i podmiotowość. Zastanówmy się więc, czemu właściwie ma służyć ta nasza strategia. Ma ona pomóc w realizacji trzech zasadniczych celów. Po pierwsze, należy zbudować zaufanie do organów zrzeszenia. Po drugie, trzeba zwiększyć zaangażowanie samych myśliwych w pracę na rzecz społeczeństwa i ochrony przyrody. A po trzecie, naszym nadrzędnym celem jest zbudowanie przez PZŁ pozycji wiodącej organizacji realizującej zadania czynnej ochrony przyrody w Polsce. Polski Związek Łowiecki z uwagi na swoją skalę i kompetencje ma stać się jednym z głównych realizatorów programów czynnej ochrony przyrody w Polsce. Mamy stać się najwyższej jakości organizacją pozarządową, cenioną nie tylko w kraju, ale również w Europie. Przejdźmy do szczegółów naszych rozważań. Pierwsze to jak zbudować zaufanie do organów zrzeszenia. Na czym polega budowanie zaufania do organów PZŁ? Uważamy, że przede wszystkim musimy skupić się na transparentności. Przejawia się ona w przejrzystości prowadzenia wyborów. Najlepiej, gdyby były to wybory bezpośrednie. Będzie to dobry argument dla Ministerstwa Klimatu i Środowiska właśnie na rzecz przywracania samorządności naszemu zrzeszeniu.
Ale musi to być również transparentność prowadzenia działalności przez koła, okręgi i organy szczebla centralnego. Istotna jest również jawność finansów zrzeszenia, bo jej brak może również powodować wiele niepotrzebnych spekulacji i musimy to szybko naprawić. Uważamy, że z nową radą i z nowym zarządem jesteśmy w stanie bardzo szybko to wdrożyć, korzystając również z gotowych doświadczeń innych krajów. Konieczne jest również poprawienie sprawności komunikacji wewnątrz zrzeszenia na poziomie centralnym, okręgowym i w kołach w taki sposób, żebyśmy wszyscy wiedzieli, co mamy robić, dlaczego to robimy, dlaczego podejmujemy decyzje, dlaczego w taki, a nie inny sposób wydajemy środki. Kolejny temat to wdrożenie obiektywnych kryteriów rozpatrywania wniosków o staż i deklaracji o przyjęcie do kół. To kolejny czynnik, który będzie budował zaufanie do organów PZŁ. Jeżeli przeglądamy fora internetowe, jeżeli dyskutujemy z myśliwymi, to temat stażu i przyjęcia do kół jest bardzo żywiołowo dyskutowany. Wiemy, że Naczelna Rada już w poprzedniej kadencji poczyniła kroki, żeby bardziej zobiektywizować ten proces, jednak musimy jeszcze pójść do przodu, bo niestety nie jest to do końca ten stan, którego oczekują myśliwi. Bez załatwienia tej sprawy cały czas zaufanie do naczelnych władz będzie niewystarczające. Drugi ważny obszar naszej działalności to zwiększenie zaangażowania myśliwych w działalność łowiecką. Tutaj jest już bardzo wiele obszarów do zagospodarowania. Jednym z głównych wyzwań jest chociażby konieczność zarządzania gatunkami konfliktowymi, szczególnie drapieżnikami. Jako przykład można podać poważny problem, który wywołuje rozszerzanie się populacji szopa pracza w naszych łowiskach. Oprócz inwazji szopa jest cały szereg innych gatunków wymagających również systemowego zarządzania, opartego na kryteriach naukowych, na badaniach i monitoringu gatunków. Tutaj niebagatelną rolę odgrywa każdy z nas myśliwych. To jest wielkie wyzwanie i musimy mu sprostać. Działalność na rzecz społeczności lokalnych. Oprócz zapobiegania szkodom w uprawach rolnych i leśnych, przejawia się ona przede wszystkim w działaniach rolno-środowiskowych oraz edukacji przyrodniczej, nie tylko dzieci i młodzieży, ale również poprzez codzienne kontakty i rozmowę z dorosłymi po to, żeby rozumieli, co robimy, że wykonywanie odstrzału to tylko niewielka część procesu zarządzania populacjami oraz że realizujemy cały szereg użytecznych usług na rzecz przyrody i lokalnych społeczności, takich jak chociażby krwiodawstwo, czy zaproponowana w strategii pomoc w poszukiwaniu osób zaginionych. Jest to obszar działań do rozwinięcia, który będzie bardzo dobrym elementem budowania pozytywnego wizerunku. Nasze zrzeszenie dysponuje dużą liczbą świetnie wyszkolonych myśliwych, którzy potrafią korzystać z najnowszych technologii, noktowizji, termowizji. Mamy odpowiednie pojazdy, znamy doskonale teren, więc powinniśmy ten atut wykorzystać. I kolejna odsłona tego samego zagadnienia to współpraca z innymi interesariuszami na rzecz ochrony zasobów przyrodniczych.
Mówimy tutaj nie tylko o współpracy z organami w kraju, takimi jak Ministerstwo Klimatu i Środowiska czy Rolnictwa, z poszczególnymi organizacjami administracji publicznej szczebla centralnego i wojewódzkiego, ale również z tymi, którzy są najbliżej nas, z gminami i z powiatami. Ponadto szczególnej uwagi wymaga również rozwinięcie współpracy międzynarodowej. Z jednej strony powinny to być nasze organizacje siostrzane, na przykład w Niemczech, we Francji, w Szwecji czy w Czechach. Powinniśmy korzystać z ich dobrych praktyk, z wypracowanych rozwiązań, a z naszej strony zainspirować ich naszymi doświadczeniami, tradycją i kulturą, naszym dorobkiem, który wyróżnia nas jako Polską Organizację Łowiecką. Z drugiej strony powinniśmy intensywnie rozwijać współpracę z organizacjami międzynarodowymi działającymi na rzecz ochrony przyrody i zachowania praw myśliwych. Trzecie zagadnienie to zbudowanie pozycji wiodącej organizacji odpowiedzialnej za czynną ochronę przyrody. Kwestia ta stanowi zasadniczy składnik naszej wizji. Chcielibyśmy taką organizacją być i mamy wszelkie predyspozycje ku temu, żeby tak się stało. Po pierwsze, wykorzystajmy ogólnopolską strukturę i nasz ogromny potencjał ludzki oraz intelektualny, który nie ma sobie równych, bo nie ma drugiej organizacji społecznej o takiej sile oddziaływania z ludźmi, którzy wykonują nieodpłatnie tak dużą pracę na rzecz przyrody i społeczeństwa. Pokażmy, że jest to nasza siła. Władze państwowe i samorządowe powinny mieć świadomość, że bez nas nie da się skutecznie zarządzać przyrodą. Jednym z czynników, które będą nas stawiały na wysokiej pozycji, jeżeli chodzi o hierarchię podmiotów zaangażowanych w ochronę przyrody, jest wdrożenie i udział w monitoringu gatunków łownych, ale również gatunków chronionych, szczególnie tych, które uważane są za gatunki konfliktowe. Jeżeli uda się nam to systematycznie wdrożyć, to również będziemy tutaj postrzegani jako kluczowy gracz. Jeżeli chodzi o system zarządzania zasobami przyrodniczymi, pozostaje jeszcze ten najbardziej złożony, ale dla nas najważniejszy aspekt – zarządzanie populacjami zwierząt. Wiąże się to przede wszystkim z odpowiedzialnością za zachowanie różnorodności gatunkowej, ponieważ my jako myśliwi mamy głęboką świadomość procesów, które zachodzą w przyrodzie. Zdajemy sobie sprawę, jak duża odpowiedzialność ciąży na naszych barkach, mimo wszelkich przeciwności, mimo coraz większej liczby postulatów tzw. organizacji ekologicznych, które starają się uprościć całą przyrodę do emocji w oderwaniu od rzeczywistych procesów, które nią rządzą. Musimy stawić temu czoła i wykorzystać naszą wiedzę i umiejętności. Z tym zagadnieniem wiąże się również konieczność podjęcia działań dotyczących gatunków konfliktowych. Niestety nie da się tego zrobić na skróty, musimy powołać zespoły do każdego gatunku, każdy musi być rozpatrywany oddzielnie, a wszelkie decyzje podejmowane w zakresie zarządzania daną populacją muszą być oparte na badaniach i na wieloletnim monitoringu. Także to jest ogromnym zadaniem dla nas, ale nikt inny nie jest w stanie tego zrobić.
Jest to kolejny argument, który pokazuje, że bez łowiectwa nie jesteśmy w stanie skutecznie zarządzać przyrodą w Polsce. Musimy o tym pamiętać i to ciągle podkreślać. Teraz chciałbym przejść do krótkiego przeglądu treści strategii. Jeżeli chodzi o założenia do tego dokumentu, to wychodzimy tutaj od uchwały Krajowego Zjazdu Delegatów z 2019 roku w sprawie kierunków działania PZŁ. Uważamy, że była to duża praca wykonana przez Krajowy Zjazd na rzecz zdiagnozowania potrzeb i wyznaczenia kierunków naszego zrzeszenia. Pewne fragmenty strategii będą oczywiście w szczególe różnić się od wytycznych Krajowego Zjazdu, natomiast proszę zwrócić uwagę na to, że od 2019 roku zmieniły się uwarunkowania prawne, a my wykonaliśmy bardzo dużą pracę analityczną i wybraliśmy najlepsze rozwiązanie. I teraz jeżeli chodzi o strukturę dokumentu, to jest ona oparta o klasyczną metodykę przygotowywania dokumentów strategicznych w obszarze ochrony środowiska i przyrody. Jeżeli pokażemy ten dokument na zewnątrz, to specjaliści zajmujący się strategią docenią fakt, że jest to dokument dobrze ustrukturyzowany, odpowiadający na wszystkie pytania, które powinny być zadane w toku przygotowywania strategii i co najważniejsze, jest on spójny z dokumentami dotyczącymi polityki rozwoju przyjętymi przez administrację publiczną, przez samorządy. Jesteśmy więc na bardzo dobrej drodze do tego, żeby tę strategię wykorzystać do realizacji naszych praw i promocji naszego zrzeszenia. Strategia pokazuje, że myślimy o ochronie przyrody bardzo poważnie, że mamy silne zaplecze i jesteśmy w stanie to zrealizować w oparciu o konkretne plany i konkretne kryteria. Teraz przejdźmy do poszczególnych rozdziałów. W rozdziale pierwszym mamy krótko omówione założenia strategii. Tutaj możemy dowiedzieć się, jak wygląda hierarchia celów łowiectwa, gdzie wychodzimy od ochrony przyrody, a kończymy na spełnianiu potrzeb społecznych w zakresie myślistwa. Następnie pokazujemy otoczenie prawne łowiectwa od konwencji międzynarodowych i prawa unijnego, aż po dokumenty wydawane przez samorządy. W tej części wyjaśniamy, kto jest adresatem i realizatorem strategii, dlaczego przyjęto perspektywę do 2035 roku oraz wskazujemy, jakie są główne wyzwania i cele strategiczne oparte o kryteria zrównoważonego rozwoju. Mają one wymiar przyrodniczy, społeczny i gospodarczy. Jednak my musimy dodatkowo zająć się również wymiarem organizacyjnym, który te pozostałe wymiary spina. I zgodnie z tą logiką tak właśnie zostało to ustrukturyzowane w naszym dokumencie. W rozdziale drugim prezentujemy obecny stan naszego zrzeszenia oraz jego przyszłość. W tak zwanej analizie SWOT diagnozujemy silne i słabe strony naszej organizacji. Oprócz tego szanse i zagrożenia wynikające z otoczenia zewnętrznego. Diagnozujemy poszczególne szczeble organizacyjne, starając się odkryć obszary do poprawy.
Rozdział kończy prezentacja misji naszego zrzeszenia oraz wizja najbardziej ogólnego celu, który powinniśmy osiągnąć, realizując tę strategię. Rozdział trzeci poświęcony jest realizacji tych celów, z których trzy to, tak jak wspomnieliśmy, cele zrównoważonego rozwoju, a czwarty to wspomniany cel organizacyjny opierający się o kryterium przywództwa i motywacji do realizacji zadań. Jeżeli chodzi o cały dokument, to warto z uwagą prześledzić całość tych rozdziałów, ponieważ uważamy, że zawierają bardzo dużą dawkę wiedzy i tematów do przemyślenia. W wielu przypadkach tylko sygnalizujemy dany problem, dane wyzwanie, ale tutaj opierając się na ogromnym doświadczeniu i wiedzy członków PZŁ, liczymy na to, że zostaną one twórczo rozwinięte. Proponujemy, żeby zaangażować komisje problemowe do rozwiązywania tych kwestii, ponieważ dotychczas w naszej ocenie większość komisji na poziomie krajowym, jak i okręgowym pracowała słabo lub praktycznie wcale nie pracowała. To Zarząd Główny i komisje problemowe mają wypracować szczegółowe plany działań, których spis wymieniony jest w końcu naszej strategii. Na samym końcu dokumentu jest również słownik pojęć, które mogą okazać się przydatne dla jej czytelników, szczególnie tych spoza społeczności myśliwych. Strategia zostanie również przygotowana w języku angielskim w celu promowania i wzmacniania naszej pozycji na zewnątrz, poza granicami kraju, co ma szczególne znaczenie na forum Unii Europejskiej, gdzie powstaje 3/4 prawa obowiązującego w Polsce. Chciałbym jeszcze wspomnieć o kwestii wielowymiarowego znaczenia łowiectwa, które pojawiło się która pojawiła się jako grafika w naszej strategii. Warto korzystać z niej, ponieważ ona prezentuje właśnie, jak wszechstronne jest łowiectwo w Polsce, iloma dziedzinami my zajmujemy się jako myśliwi. Pamiętajmy też o tym, że strategia jest dokumentem o walorze edukacyjnym, także warto z niego korzystać, szukając argumentów do dyskusji na różnych forach, szczególnie z organizacjami ekologicznymi, antyłowieckimi itd. W tym miejscu należy również wspomnieć o postulatach zmiany modelu łowiectwa w Polsce. Temat ten poddaliśmy głębokiej analizie i uważamy, że otwarcie drogi do ustawowych zmian w modelu łowiectwa stanowi krytyczne zagrożenie dla naszego zrzeszenia. Biorąc pod uwagę ciągłe próby ograniczania łowiectwa przez rozmaite organizacje, musimy pamiętać, że po rozpoczęciu procesu legislacyjnego, który miałby służyć zmianie modelu łowiectwa, kontrolę nad nim przejmie rząd i parlament, a sam dokument będzie poddany konsultacjom również ze strony organizacji antyłowieckich. Jednym z najważniejszych elementów ujętych w naszej strategii w zakresie budowania wizerunku jest ochotniczy udział członków Polskiego Związku Łowieckiego w systemie budowania odporności państwa. Pierwszym stopniem w budowaniu odporności państwa i społeczeństwa jest świadomość zagrożeń. Drugim To, co my teraz demonstrujemy, to wyjście poza ramy swojego bezpieczeństwa, bezpieczeństwa swojej rodziny i działanie na rzecz innych. Takie jak edukowanie na rzecz bezpiecznych zachowań i świadomości zagrożeń, czy ochrona ludności w formie ostrzegania o różnego rodzaju zagrożeniach, poszukiwanie osób zaginionych, krwiodawstwo, czy na przykład tworzenie zorganizowanych formacji obrony cywilnej. Poprzez naszą strategię chcemy usystematyzować te kwestie i stworzyć ramy prawne do włączenia ochotników z Polskiego Związku Łowieckiego do Krajowej Rezerwy Obrony Cywilnej. Dzięki przydziałom w ramach Korpusu Obrony Cywilnej myśliwi będą mogli włączyć się w system ochrony ludności, na przykład w działania ratownicze, pomoc przedmedyczną, czy działanie na rzecz zachowania ciągłości działania administracji i porządku publicznego. Pamiętajmy, że elitarność przynależności do Polskiego Związku Łowieckiego wynika z naszej głębokiej odpowiedzialności za przyrodę, ale również za lokalne społeczności. Dzięki temu i dzięki wdrożeniu naszej strategii uda nam się zyskać silną pozycję, zarówno w zakresie ochrony zasobów przyrodniczych, ale również w działalności na rzecz bezpieczeństwa państwa. Skorzystajmy z tego. Chciałbym jeszcze na koniec prosić koleżanki i kolegów o to, żeby rozważając treść tej strategii, przyjąć przychylną interpretację, postarać się wyszukać zadania dla siebie i po prostu zacząć je realizować, bo te z pozoru małe, ale systematycznie realizowane w kołach zadania na rzecz przyrody i lokalnych społeczności tworzą ostateczny sukces naszego zrzeszenia. Nie czekajmy więc na wytyczne z zarządu głównego czy okręgowego, bo to słaba, słaba wymówka, ale zacznijmy systematyczną pracę już dziś, od siebie. Zapewniamy Was, że w strategii znajdziecie mnóstwo inspiracji do działania. Dziękuję za wysłuchanie tej prezentacji. Darz bór.